Cześć słodziaki, witajcie w kolejnym odcinku z Red Ball 4. Seria trwa. Ja jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, bo to dzięki Wam ponownie zaczęłam grać w Red Ball 4. Mam co prawda wyzwanie, bo obiecałam sobie, że jak ponownie wchodzę do tej gry, no to muszę sobie postawić jakiś cel. Moim celem jest to, żeby wszystkie levele przejść bezbłędnie. Czyli tak jak udało mi się zakończyć Green Hills w dwóch odcinkach na złoto, tak jak widzicie, od levelu pierwszego do 15 mam same złote puchary, tak udało mi się pokonać bossa, no i przejść do Deep Forest. I pierwsze 5 leveli znowu mam na złoto. Udało się. Słuchajcie, jak na razie jest genialnie, idzie mi całkiem, całkiem nieźle, więc mam nadzieję, że będziecie mi mocno, ale to mocno kibicować, zostawiać kciuki do góry, no i oczywiście grać razem ze mną. Zapraszam Was na kolejną zabawę i zaczynam dzisiaj od levelu numer 21. I słuchajcie, jeszcze mała prośba. Kto z Was nie był na moich odcinkach z Diamond Painting, to koniecznie to nadróbcie, bo tam w tych shortach się tyle zadziało, setki tysięcy wyświetleń, tysiące komentarzy. Mam nadzieję, że Wy też tam jesteście. Także do zobaczenia, takie małe ogłoszenie parafialne, a ja zaczynam level 21. No i przepiękna aura takiego lasu, zieleni, można powiedzieć, że trochę uspokaja. Przyda się spokój w momencie, kiedy mam takich przeciwników jak właśnie ten przed chwilą skaczący, niedobry. Więc jakby jest to bardzo, bardzo pomocne. Tutaj trzeba troszeczkę myśleć, bo trzeba się cofać, trzeba odblokowywać jakieś zapadnie. Dużo jest takich rzeczy, których jakby nie robiłam, bądź też które pomijałam, grając w tą grę pierwszy raz. O, i teraz na przykład miałam problem z zebraniem tej gwiazdki, ale w związku z tym, że bardzo mi zależy na złocie, no to się po nią cofnęłam. No i lecimy dalej. Tutaj kolejna gwiazdka, która mnie interesuje i niestety muszę się znowu cofnąć. No nie, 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 nie. Ja się nie cofnę już po nią. No to idę skusić, słuchajcie. Przepraszam Was bardzo. Ale ja muszę mieć komplet gwiazdek. Więc nie mogę popełnić żadnego błędu. Niestety pierwszy popełniłam, bo jej nie zebrałam od razu. I mamy tak. Raz, dwa i trzy. I niestety spadam. Dobra. Jeszcze raz. Poczekamy, aż to wszystko się tutaj wychyli.
Ej, ale ja już chyba jestem etap dalej. Czyli co, że ja już nie zbiorę tamtej gwiazdki? Czyli nie będę miała złota? O nie, o nie, jest, dobra, jest, ale się zmartwiłam. Dobra, level 22 przed nami. Znowu ten skaczący niedobry, no przecież ja na nie tracę tyle żyć. Dobra, idziemy na górę. A, to tak szybko znika. Więc muszę to mocno rozwinąć. Dobra. Ciach. To pewnie muszę tutaj przesunąć. Pewnie muszę to przetoczyć tam dalej. Tak, żeby wskoczyć tutaj. <gasps> Muszę uważać na tą piłę. Zobaczcie, jaka kula jest przerażona. Tak samo jak ja. Dobra, jesteśmy na górze. Przeskakujemy. Dobra. I teraz znowu muszę wejść tu. I muszę przeskoczyć na to, co tam wysunęłam. Jest! Udało się! To już level 23, ale ten czas szybko leci. Słuchajcie, ja nie wiem, czy ja tą pierwszą serię po prostu grałam mniej leveli. No to jest czwarty odcinek z Red Ball i ja już właściwie jestem tak daleko. Nie wiem, o co chodzi. Chyba po prostu grałam w mniejszą ilość leveli, jak nagrywałam poprzednią serię. Dobra, tam widziałam jakiegoś przeciwnika, więc muszę go zabić. Tutaj widzę jakąś zapadnię, na pewno muszę ją odblokować. I szybko lecieć na dół. Szybciutko, szybciutko, bo ona mi się tam zamyka chyba. Dobra, zdążyłam. Ups. No i niestety skusiłam, ale na szczęście mogłam jeszcze obejrzeć reklamę, no i dostałam full żyć, czyli 5. Tak przechwaliłam, że szybko mi idzie, ale ja dopiero 3 levele przeszłam. W sumie nawet nie, przeszłam tylko 2. Lecimy jeszcze raz 23, muszę się skupić. Żeby teraz znowu nie popełnić jakiegoś głupiego błędu, słuchajcie. Dobra, no i przede wszystkim, żeby oszczędzać te życia. Bo jak widzicie, one są niezbędne. O, to już mi się tam zaczęło zsuwać. Dobra. O nie. Mogłam go zabić od razu. To teraz zrobię to szybko i uciekam, bo mi się tam zaraz zapadnia, zamknie i nie przejdę. I ja w tym momencie po prostu za bardzo się rozpędziłam, nie zwracając... No i nie zdążyłam. Widzieliście to? Wszystko przez to, że zabiłam tego przeciwnika na końcu, a nie na początku. I tu właśnie w tym miejscu, przy ostatnim podejściu zepsułam.
Bo po prostu za szybko stąd wybiegłam. Dobra, lecimy szybko, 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 szybko. Czy ja zdążę, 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 zdążę? Dobra, zdążyłam. W ostatniej chwili. Dobra, mam go. O nie, o nie. Dajcie mi tą gwiazdkę. No nie. Pierwsze srebro. Niedobrze. Ale wiecie, że w każdej chwili mogę wrócić do levelu i spróbować przejść go jeszcze raz na złoto, więc ja oczywiście to zrobię, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby na całej planszy ze złotem było jedno srebro. Bardzo mi się to nie podoba, więc mam nadzieję, że tak nie będzie. Tu jest wielu skaczących przeciwników. Oj. Oj, coś tam źle zrobiłam. Ale tam na dole się dzieje. O, muszę uważać, muszę uważać. Dobra, mamy to. Tu mamy jedną zapadnię, tu mamy drugą, więc tu przeskakuję na górę. O nie, nie zdążyłam. Więc jeszcze raz tą. Jeszcze raz szybko tą. I wskakujemy na górę i na górę. Dobra, mamy to. Jest! Kolejne złoto. No dobra. O, tutaj wysunęło mi się to samo, więc muszę wejść tutaj. Ta zapadnia jest mi do czegoś potrzebna? Nie wiem. A, jest, dobra, bo tam się wysuwają, widzę jakieś... A, nie, one cały czas pracują. Dobra. Teraz muszę uważać, żeby nie spaść. Dobra. Mamy to. Lecimy na drugą stronę. Po gwiazdkę i znowu lecimy na dół. I teraz muszę się napędzić i przeskoczyć tutaj. Jest, dobra, udało się. Dobra, teraz na 100%. O nie. O nie, o nie, o nie. Dobra, ja muszę to kulnąć. Ale jak ja mam to kulnąć, jak to jest zablokowane? No przecież nie zablokuję tego cały czas. Czy jestem w stanie to odwrócić w drugą stronę? Nie.
No i mam pierwszą zagwozdkę. Pierwsza zagwozdka jest taka, że nie wiem, jak to przejść. Chyba że jak ja to mocno, bardzo mocno odbiję. O, dobra, udało się. Jest. Mamy to. Kolejny sukces, niestety połowiczny, ponieważ w jednym levelu, levelu 23 zdobyłam tylko srebrny medal, więc kolejny odcinek, słuchajcie, zacznę od naprawy tego, żeby wszędzie było złoto. Mam nadzieję, że będziecie trzymać mocno za mnie kciuki i dojdę w końcu do swojego celu i przejdę całe Red Ball na złoto. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję za wszystkie łapki do góry. Dziękuję jeszcze raz i miłego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa!